Witamy na Narodowym Stadionie Australii, gdzie już za chwilę rozpocznie się ważny mecz. Kibice z niecierpliwością wyczekują pierwszego gwizdka. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. Portugalia zmierzy się z Danią.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Oto skład reprezentacji Danii.
Thank you for joining us. Now get ready for a great match.
Rusza więc pierwsza połowa. Madsen ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Czy zdoła to wykorzystać? Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki.
Diana Silva. Może teraz rozpędzić się na skrzydle. Zostawiły jej sporo miejsca. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Może dobrze dograć. Pokazują się na pozycjach. Kibice chcą strzału. Radzi sobie. Dobra interwencja. Gale. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Okazja może być groźnie. Nie ma! Trafia w bramkę, ale nie do bramki.
Wszystko było poprawnie zrobione, zabrakło dosłownie centymetrów i szczęścia.
Utrzymują się przy piłce, sędzia stosuje korzyść. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Teraz popisała się świetnym timingiem w obronie. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. Znalazła miejsce, ależ sytuacja! Tu mogło być naprawdę niebezpiecznie, ale interweniowała w porę. Pierwsza połowa na Narodowym Stadionie Australii dobiega końca.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Okazja na prowadzenie! Bardzo, bardzo dobra teraz interwencja bramkarki. Wykazała czujność i opanowanie. Piłka w grze, krótkie rozegranie. Joanna Marchand. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Wrzutka w pole karne. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. No i teraz strata piłki. Teraz Pernille Harder. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Piłka trafia do Harder. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Złożyć się do takiego strzału nie jest łatwo, ale gdy piłka odpowiednio najdzie na nogę, to takie uderzenie jest praktycznie nie do obrony.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Co teraz wymyśli? Budują atak. Wciąż tutaj walczą o wyrównującą bramkę. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Uwaga, udany przechwyt teraz. Teraz strzał. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Daleko dogrywa w pole karne. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Nici z akcji. Stanęła na drodze dośrodkowania. Piłka trafia do Harder. Uwaga, słupek! Gdzie trafiła piłka? Ostatni gwizdek oznacza, że już nikt nie wydrze im tego zwycięstwa w dzisiejszym meczu Mistrzostw Świata. Mogą być z siebie dumne, nie sądzisz?
Cóż, walka była tu bardzo zacięta, ale ostatecznie strzeliły tę jedną bramkę więcej i to wystarczyło do zwycięstwa.